Cześć kochani, witam Was na kolejnym drapingu. Dzisiaj przygotowałam zdrapeczki takie jak widzicie. Mamy Bonda, którego nie cierpię, ale może kiedyś w końcu przyniesie mi szczęście, tak jak mojemu mężowi. Super linię i dwa razy krzyżóweczkę za trzy złote. Jak widzieliście już super linię i wielką krzyżóweczkę już sobie zdrapałam troszeczkę. Zostawiłam tutaj, pod, tutaj dwie, tutaj dwie, tutaj sześć. Więc co? Nie przedłużając, drapi-, drapiemy. Może zacznijmy może najpierw od Bonda, a te zostawimy sobie na później. Więc co? Przybliżę Was, żebyście lepiej widzieli. I co? I drapiemy. Także tak. Bonusika sobie zostawimy na później. O, czy nasz ananasik da radę. Mamy tak, wygrywające liczby czternaście, siedemnaście, dwadzieścia dziewięć, jedenaście i dwadzieścia cztery. I mamy tak. Mamy trzydzieści, dwadzieścia trzy, standardowo oboczek, ale widać. Przepraszam Was, ale bateria, ten, latarka mi się wy-, wyłączyła, bo bateria mi pada. Ale mam nadzieję, że wszystko widzicie. Nie, widzicie, jest ok. Ja, jak ja widzę, to i Wy widzicie. Więc mamy dwadzieścia trzy. Może zapal mi, kochanie, światło, co? O, już teraz lepiej widać. Troszeczkę Wam się odbija y, światło chyba z tego, ale, ale widzicie. I co? Lecimy. I mamy dwadzieścia osiem oboczek. trzynaście oboczek. Ach, te oboczki, kochani, to mi kochają normalnie. O, kolejny oboczek. Aj, dobra, lecimy dalej. dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, osiemnaście. O, znowuż oboczek, ale jak widzicie, na razie nam się żadne liczby nie powtarzają. To jest coś nowego. I mamy dwadzieścia osiem. O, o wilku mowa. Powtórzyło się. <clears throat> dwadzieścia sześć. Nie mamy. I ostatnie, ostatni rządek szansy. Mamy dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć oboczek. Tak, wszystkie tu oboczki są. <laughs> <clears throat> trzynaście oboczek. dziewiętnaście nie mamy. I szesnaście oboczek, więc nadal Bonda nienawidzę. Chyba że w bonusie nam coś da. Fajnie by było. Ale co? Dało nam zero. Zero. O, ale piszczy nasz ananasik. Mm. A jest C. Upewnimy się C L. Także <clears throat> bonusik jest przegrany. Bondzik. Bonusik i bondzik. O, troszkę Was teraz oddalę. Będzie trochę światełko świecić, ale będzie ok. Także kochani, jak widzicie, na razie żadna linia nam się nie utworzyła. Zostało nam jeszcze sześć znaczków. <coughs> Przepraszam. <coughs> To co? <laughs> Nie. I lecimy. Mamy loda. Szukamy loda. <laughs> Mąż mój się śmieje. On ma zawsze jakieś złe myśli związane z lodem. <laughs> Mamy tutaj loda. Tu mamy lód. I tyle. <laughs> Lecimy dalej. Mamy teraz arbuzika. Szukamy arbuzika, ale ja nie widziałam arbuza, więc raczej... O, tak zrobię. O, raczej nie ma. Lecimy. Kolejny. Mamy serduszko. Serduszka też nie ma. Lecimy rowerek. Rowerek. No. Czy wy już rowerki powyciągaliście? Już jeździcie na rowerach? <clears throat> Bo widziałam, życiowy doradca, życiowy doradca już sobie zaczął jeździć na rowerku. Ja też już zaczęłam jeździć na rowerku. A wy? Mamy diamencik. Także tak, tu mamy diamencik. Tu mamy diamencik. I co? I tu mamy diament. Przydałby nam się chociaż, kochani, popcorn. Popcorn, albo może biedroneczka, albo może słonik. To dałoby nam... O, tutaj gwiazdeczkę zgubiłam. Zapomniałam. To co, jak myślicie, co tu będzie? Da nam coś wygraną, czy nic? Założę się, że da, da nam klucz. Albo ptaszka. <clears throat> Albo koronę. Tak jest. Patrzcie, jak ja zgadłam klucz. I lipa. Także co? Sprawdzamy kontrolne. Mamy A R L. No niestety. Kolejna, kolejny pustak. Także przejdźmy sobie teraz do krzyżóweczki. Troszkę Was przybliżę. Tutaj, mm, tu chyba mi się... A, jest. Utworzyło mi się owoc i wola. I nic poza tym. Także co? Drapiemy. Kolejną naszą literką jest literka Z. O, mamy trzecie słowo. Osocze. <clears throat> Już nam się za zdrapkę zwróciło. Szukamy jeszcze z, nie ma z. I ostatnią literkę mamy X. A, X. Ale to nam nic nie daje. Mamy osocze, mamy wola i owoc. Także powinno być trzy złote. Także co? Sprawdzamy. Jest, jest. U, U, U. Także mamy trzy złote i za zdrapeczkę nam się, kochani, zwróciło. To super. Także ostatnią drapiemy zdrapeczkę. <clears throat> Tutaj mi się utworzyło słowo tylko lej i nic więcej. Też zostawiałam tutaj dwie literki, także co, sprawdźmy. I mamy literkę A. O, nawet się literki A nie spodziewałam, ale czy da nam to coś, czy raczej nic? I tak, mamy w słowie beza, mamy w słowie Ada, w słowie aspirant, w słowie waza, mamy w słowie kajak, mamy pierwsze słowo kajak, raj,
Dwa słowa.
raj, ikra, ikra, marmolada, <clears throat> schizma i Wagner, Wagner i tyle. A wy, a, a nie, dwa słowa mamy, bo mamy kajak i mamy waza. I lej, trzy słowa. O, super! Fajnie.
Dzień dobry.
<laughs> Lecimy ostatni i mamy słowo, mamy literkę H. Ale jak widzę, to mamy tylko jedną H. I najwyraźniej za zdrapeczkę nam się też zwróciło. Mamy waza, mamy kajak I mamy lej. Także co, sprawdzamy? A nie, patrz, ma, mamy T T T. To powinno być sześć złotych. To gdzie ja tutaj pogubiłam? Zaraz, poczekajcie, sprawdzimy sobie. By nie było, i nie było, d nie było, ry nie było, ry nie było. Hmm. Poczekajcie. A ny, a mój mąż zobaczył, o patrzcie. Agent, no tak, mamy sześć złotych, super, fajnie. To mi się podoba. To fajnie, to więc tak, podejdźmy do podsumowania. Te dwie zdrapki, o, odsunę Was troszeczkę. Te dwie zdrapki nam przegrały. Wygrały nam dwie krzyżóweczki, krzyżóweczki z kwotą, o, troszkę ciemno widać, z kwotą trzy złote i sześć złotych. To mamy dziewięć, a na zdrapki wydaliśmy dwadzieścia jeden złotych. Więc na minusie jesteśmy. Kochanie, pomóż. dwanaście, tak? Bo nie mam głowy, to myślę dwanaście, więc dwanaście złotych na miesiąc to tak nie jest źle, bo bywały, bywało gorzej u mnie, jak wiecie. Także co? Łapeczkę <clears throat> pod filmikiem. O, Synio też musi wam łapeczkę pod filmikiem postawić. O tak. O. Prosimy o łapeczkę pod filmikiem. Jeżeli wam się podobał ten fi- filmik, subskrybujcie kanał. Co jeszcze? I zostało pięć dni do rozwiązania konkursu, także bierzcie udział w konkursie. I co? I widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, kochani. Pa!
Pa, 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 pa.